Aleksander Fredro, Zemsta, akt pierwszy, scena ósma. Papkin Wacław. Jutro mamże wracać w progi, które pewnie z przyszłą dobą zrówna z ziemią wyrok srogi? Wolę jeńcem iść za tobą. Pardon, mówisz? Pardon, panie. Znasz me męstwo? Jak zły szeląg. Boisz mnie się? Niesłychanie. Pójdziesz za mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Jestem, panie. Lecz czem jesteś? Czem ja jestem? Jestem, jestem. Cóż to znaczy? Komisarzem mego pana. Co? Rejenta? Nie inaczej. Czy to, proszę, rzecz słychana? Ledwie szlachcic na wioszczynę z pękiem długów się wydrapie, już mieć musi komisarza. Dziw się potem, gdy się zdarza, że wołają sto tysięcy, kto da więcej? A jak krzykną po raz trzeci, jakby z procy szlachcic leci i do swego komisarza idzie w służbę za szafarza. Ale chodźmy. Cześnikowi wielką radość jeńcem sprawię. I zapewne do mnie powie, gdy mu zdobycz mą przedstawię, niechaj Klara twą zostanie. Chodź, mój jeńcze. Idę, panie.